Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w... Nie umiem grać w tą grę, ale hej! Wiem, że mnie lubicie, tęskniliście za mną. A czekajcie, bo to zapomniałem, że tu się w ogóle ten... W ogóle, że się ten... Yy, myszką nie rusza. Jest już taki przyzwyczajony. O, dobra. O. To jest parkour dla początkujących. Zostawcie łapkę w górę z subskrypcją, bo ja w tą grę nigdy nie chciałem grać, ale wy mnie już na, nauczyliście, nie? Znaczy, nie nauczyliście, tylko chcieliście, żebym w to zagrał. W ogóle. Dlatego łapka i subik zawsze jest y, dobry. I po- poczekajcie minutkę. Już widzowie jestem ogólnie... Trochę wiem, trochę mam porady na tą mapę i już rozumiecie, no nie. Dobra, musimy tu chyba przejść po tym, nie? Tak, po tym. Taki parkour dla początkujących, bo w ogóle nie wiem, jak to się w to gra. A wiecie, ale łapkę i suba możecie zostawić, pamiętajcie. Jak będzie dziesięć łapek w górę, to znowu gram w to chińskie coś. Nie, to jest chyba... Nie wiem, kto, kogo to jest. Oho. Czekajcie. O, podniosłem czerwony klucz, super. Żółty, yy, znowu gdzieś... O, mam. Super, yy, zielony. A nie, po prostu, dobra. O, podniosłem o tak sobie zielony klucz. Okej, nie wiem jak. Tutaj gdzieś. O, widzicie, jaki jestem dobry? W znajdowaniu, znajdowaniu nawet kluczy nie jestem zły. Albo nawet monet, a? Widzicie, widzowie, jaki jestem dobry. Czyli coś takiego, dobra. Żółte. Ale skoro to jest parkour dla początkujących, to wiecie, to można sobie nieźle poradzić z tym. Czekaj, spacją szybciej to zrobię. O Jezus. O. Okej, o. Zginę. Zginę, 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 zginę. O, ha, ha. Czekać, o, tu, tutaj. Ale tu można sobie tak pozdobywać te. Uuu, ale ładnie. O, ej, ch- chyba, chyba mam już taktykę, nie? Czekaj, się te, te, sobie te kryształki pozbieram. Już tam wynik jest nieważny, tam. Bo nie wiem w ogóle, co te kryształki robią. Dobra. Ale zobaczcie, jak ładnie dwa pięćdziesiąt siedem. No, nie najgorszy. Mógł być, mógł być jeszcze gorszy, nie? Widzowie, świetne info, zdobyłem poziom drugi. Super, nie? <laughs> Okej. Mogło być gorzej. Ale okej. Może... Znasz kogoś L G B T. Tak. Cie, czekaj, tak, ciebie. <laughs> Nie, lecimy. <laughs> Okej. E, e. Ej, to mocno bije. Jak tam się dostać? A nie, tu. Ta? Czy gdzie? A tam coś muszę zrobić. A, tu. A widzicie? Nie wiedziałem. Oho, wiedziałem. Czekajcie. O. Pyk, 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 pyk. No czemu? Ja nie jestem dobry w parkury, ej. Okej. Pajęczy... Pajęczak, okej. Ała, moja ręka. O, dobra, pięknie. Ja przepraszam, tak lamię w tą grę, bo pewnie większość osób jest w tą grę wykokszona, najlepsza i znając życie, będą się ze mnie śmiać, ale nie śmiejcie się, bo też kiedyś tak graliście kulawo, jak ja. A ja w to kiedyś grałem, byłem dobry, a ja skończyłem z tym grać, bo to było totalne gówno. I nic się nie zmieniło. <laughs> Okej. Może weźmiemy sobie coś łatwiejszego. Na B dwa level. Zobaczymy. O, ładny, prosty parkour. No i tak jakiś parkour, a nie bez kombinacji jakiejś, kurde. Wow. Wow. Ale to nie moja wina. Eee, no. O. Psiaki. A masz, why not? Okej, idziemy sobie na spokojnie, nigdzie się nie spieszymy. A w sumie ja się śpieszę. Znaczy powiedzmy. Bo nagrywam te odcinki na zapas. Okej. O, E. New. New. Ładnie. Patrz jak prosto, ładnie przychodzi. O kurde. Nie. Kurde, no. Nie no, lepszych się nie dało, nie? No nie. Kurde.
Kurde. A, a, o, o, a gdzie teraz? A tu. Kurde, to. Fuck. No, może to. No, serio? To. To gdzie? Nie wiem. Porąbany ten poziom. Nie wiem, widzowie, to by było na wszystko. Łapka w górę. Sub. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Hej, pa pa.